I wszyscy, poka- wszyscy pokazali, cisza, cisza, powiedział Grzegorz Dziesiąty, podnosząc pastorał wysoko, to nie koniec. Kto ośmiela się zakłócać ciszę? Czyżby to lud chrześcijański zakłócał ciszę, kiedy papież chce przemówić? Papież dał znak wszystkim, a wszyscy wszystkim pokazali i przypomnieli. I wy możecie być świętymi jak Bonawentura. I wy możecie być w niebie. Na koniec papież dał znak, żeby wszyscy udali się do grobu Bonawentury. Poszli wszyscy, król, królowa, papież, kardynał Capuzzo, Aurelio, wszyscy uklękli oprócz Ojca Świętego, królowej i króla. I bardzo rozradowani patrzyli przy grobie na Bonawenturę i prosili go teraz wszyscy, aby on modlił się za nimi, aby i oni mogli cieszyć się niebem. Radośnie odśpiewali z Ojcem Świętym Grzegorzem Dziesiątym. O święty Bonawentura, patronie naszej parafii, z niebios wspieraj nas w potrzebie, gdy modlimy się do Ciebie. O święty Bonawentura, patronie naszej parafii, z niebios wspieraj nas w potrzebie, gdy modlimy się do Ciebie. O święty Bonawenturo, patronie naszej parafii, z niebios wspieraj nas w potrzebie, gdy modlimy się do Ciebie. Święty Bonawenturo, Święty Bonawenturo, Święty Bonawenturo. A że wtedy język łaciński bardzo dobrze był znany, papież nakazał również: Sancte Bonaventura, ora pro nobis. Sancte Bonaventura, ora pro nobis. Sancte Bonaventura.
Bonawentura, ora pro nobis. Na koniec Ojciec Święty odwrócił się do ludu chrześcijańskiego i wszystkich na koniec błogosławił. I powiedział: niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I lud poszedł do wiernych ukłonić się pokornie. Ojciec Święty. Królowa, królowa, królową weźcie. Króla i królową. Prosimy królową tu, królową, króla prosimy polskiego. Królową pięknie, o. Tak. I wszyscy powiedzieli pokój i dobro. I ukłonili się wszystkim. Kończyliśmy przedstawienie o świętym Bonawenturze kardynale, doktorze serafickim naszej parafii, ale także chcemy pamiętać, abyśmy często myśleli o niebie i nasze serca wznosili do, do nieba, jak nas też uczył, co prawda polski papież też był kardynałem i my chcemy to teraz jego słowa zaśpiewać na koniec, że pamiętamy i o Bonawenturze i my jako Polacy o wielkim papieżu Janie Pawle drugim błogosławionym. Trzeba,
Żeby cała Polska od Bałtyku aż do Tatry, patrząc w stronę krzyża na Giewoncie, słyszała i powtarzała: Sursum corda, górę serca, sursum corda, górę serca. Sursum corda, górę serca, sursum corda, górę serca.
Pokolenie J P dwa.
To ty i ja, Sursum Corda, w górę serca!
Pokolenie J P dwa.
To ty i ja, Sursum Corda, w górę serca!
Pokolenie J P dwa.
To ty i ja, Sursum Corda, w górę serca!
Ostatnia na koniec.
Wiem, że moje imię jest dla ciebie ważne. O, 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 Panie. Kochasz mnie po prostu, jestem twoim skarbem. O, o, Panie. Wiem, że moje imię jest dla ciebie ważne. O, o, Panie. Wiem, że moje imię jest dla ciebie ważne. O, o, Panie. Kochasz mnie po prostu, jestem twoim skarbem. O, o, Panie. Paradiso, Paradiso, preferisco paradiso, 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 paradiso.
Paradiso, paradiso,
Preferisco paradiso, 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 paradiso.
Pokój, dobro. Pozdrawiamy wszystkich telewidzów.